Cześć wszystkim, dzisiaj będzie mój taki pierwszy filmik, ponieważ dzisiaj jest tak właściwie mój taki naprawdę pierwszy filmik. Mówię, daję pierwszy w cudzysłowie, ponieważ już miałam jeden kanał na YouTube i nie sprawdził się. Znaczy nie, że nie sprawdził, po prostu jakoś nie czułam się w tym kanale dobrze. Więc to będzie kanał o makijażach, będę tworzyła różne makijaże. No, będę tworzyła po prostu makijaże i teraz zrobię outfit, ponieważ sobie pomyślałam, że można połączyć początek z outfitem, więc pokażę Wam, w co jestem dziś ubrana. Może zacznijmy od dołu. Mam takie shorty wysokie, białe. Przepraszam, sobie tak jakoś światło może o tak. Mam wysokie, dosyć białe shorty. One nie wiem, ile kosztowały. Białe się trochę, ale szczegół. One kosztowały same z Włoch. One kosztowały chyba coś chyba 5 euro. Moim zdaniem tanie, a bardzo fajne. Nie wiem, z jakiej one są firmy. Może wysłałam od babci, mają z tyłu kieszonki. Tutaj zresztą też mają fajne dosyć kieszenie. Tak same. Mam bluzkę z myszką Miki. O Jezu, myszka Miki jest taki z cekinu i strasznie świeci. Ona też ją dostałam z Włoch, kosztowały chyba 6 euro, coś takiego mi babcia mówiła. Ja mam bransoletkę z Zakopanego z napisem Ania, chyba nie widać. Ja mam takie gumki. Mam, zawsze go noszę, naszyjnik z literą mojego imienia A jak Ania, ponieważ mam na imię Anka. Mam kolczyki. Takie białe kule. Nie jestem pomalowana, a się zawsze maluję do szkoły, nawet się maluję. Ale dzisiaj powiedziałam sobie, że może wyjątek wam zrobię, żebyście zobaczyli, jak wyglądam naturalnie, bez makijażu, więc to jest mój pierwszy filmik, jeszcze wam pokażę. Jestem uczesana tak, mam takiego zwykłego koka. Mam tutaj mam grzywkę, taką na bok, da, ale że ja jej bardzo nie lubię, więc wpinam sobie grzywką do tyłu.
Do tego miałam takie zwykłe konwersy czarne. Wiecie, na pewno wiecie, jak wyglądają konwersy, więc jeśli chodzi o mój makijaż, to nie jestem dzisiaj pomalowana, mam tylko nałożony krem z Ziai Nuno. Więc moim zdaniem niepotrzebnie dzisiaj, bo nawet nakładam ten krem, bo chciałam, żebyście zobaczyły, jak wyglądam bez makijażu, ponieważ ja będę tworzyła makijaże, więc przykład jak już biorę na przykład Saruni 771, po prostu jestem jej wielką fanką i jakoś tak ona mnie zainspirowała, żeby w ogóle robić filmiki. No, więc tak wyglądam bez makijażu. Ja wiecie, jestem w takim wieku, że <laughs> trądzik, przepraszam Was za to, że wpisałam w moim wieku chyba 66 rok, ponieważ ja nie mam tyle lat, ale jak wpisywałam moją datę urodzenia, to po prostu byłam za młoda i muszę wpisywać. Tak naprawdę nie mam 40 parę lat, ani nic, tylko mam 14. Nie 14, przepraszam, co ja gadam. Nie 14, tylko 12, wszystko mi się miesza. No, więc tam wszystko już piszecie i przepraszam, że pomyliłam się w mojej nazwie. Nie ma być zamwana kredkami, tylko zamalowana kredkami. Nie wiem, dlaczego tak mi przyszło do głowy. Ma być zamalowana kredkami, a nie zamwana kredkami. Więc to by było chyba na tyle, ponieważ już nic ciekawego dla Was nie mam. Następny mój filmik dodam chyba już dzisiaj. Już teraz go za chwilę nakręcę, ponieważ to będzie już mój pierwszy makijaż i no, mam nadzieję, że będzie fajnie, więc będę w tych samych ciuchach na pewno, więc to by było na tyle. Pa, do następnego filmiku.